Dzisiaj Francuzi przyznają po pożarach swoich i Grecy to również przyznają, że Polska jest wzorem gospodarki leśnej. Dzięki temu, że chociażby mamy drogi leśne, że prowadzimy właściwy nadzór co do ilości na przykład nagromadzonego materiału drzewnego na jednym hektarze. Bo dzisiaj przyjmuje się, że to jest około 8-10 metrów sześciennych. Jeśli ta masa będzie krytyczna, to w pewnym momencie przy takich zagrożeniach klimatycznych, jakie są, dużych temperatur, które cyklicznie się zdarzają, to będziemy mieli duże zagrożenia. My w Polsce mamy również pod tym względem bardzo dużo pożarów. To prawda. W tamtym roku 6 tysięcy, ale w Polsce nigdy się nie rozwinęło od czasu Kuźni Raciborskiej do wielkoobszarowego pożaru, bo mamy odpowiednio zorganizowany nadzór przez Lasy Państwowe, ten przeciwpożarowy. I nawet to, co państwo krytykujecie, że wspieramy ochotnicze straże pożarne, no właśnie również i po to to robimy, żeby szybko można było interweniować, bo jest to opłacalne dla polskiej przyrody, bo jest to opłacalne dla polskiego obywatela.